Hejka, dzisiaj przychodzę do was z zestawieniem 10 największych błędów, jakie pojawiły się w niesamowitym świecie Gumballa. A wybrałem te 10 spośród 213 błędów, które znalazłem wraz z wami w tej animacji. W sumie za te 213 błędów to powinniśmy im zrobić kisi-kisi. Tym animatorom, bo tyle błędów w jednej kreskówce to dosyć dużo. Ale ja z tego wszystkiego mam dla was taką jedną wielką parszywą dziesiątkę, w której to przewijają się moje jak i błędy znalezione przez was. Pierwszy błąd pochodzi z odcinka Serce, w którym to mamy retrospekcję pana Robinsona. I tu pojawia się dowód na podróże w czasie, no bo skoro widzimy Gumballa i Darwina jako dzieci, to jakim cudem na zdjęciu mamy Anais? Kiedy ona nawet jeszcze nie istniała. Ale profesjonalnie to się nazywa lenistwo twórców, bo im się nie chciało po prostu zmieniać tła.
Śniegódka i sześć elfów.
Kolejny błąd, który trafił do zwieńczenia naszej serii o błędach z Gumballa, pochodzi z odcinka Impreza, w którym to podczas tańca z Tiną Gumballowi znikają niekiedy ręce, a w zasadzie cały czas je ma, ale w kawałeczkach, przez co taki lewitujący Gumball dziwnie wygląda. Ale za kolejny błąd to powinno już im być wstyd, bo Darwinowi znika część skarpetki. I to pochodzi z odcinka Imię. I dlaczego im powinno być wstyd? A otóż dlatego, że jakby obejrzeli końcową wersję tego odcinka, to by zauważyli to, że przez jakiś czas Darwin jest zupełnie przeźroczysty, po czym jakąś chwilę później Darwinowi znikają już dwie skarpetki. To ja nie wiem, czy oni nie oglądali końcowej wersji tego odcinka, czy sami się zorientowali, że jest taki błąd, ale nie chciało im się już go po prostu poprawiać i stwierdzili, a może ludzie tego nie zauważą.
Wygrałeś!
Ale teraz przejdźmy sobie do błędu, który kiedyś mi podesłał Kuba, mianowicie w odcinku Menu, który swoją drogą się tutaj wyśmiewał z Maczka. I to tutaj mamy nasze dwie postacie, które mają czarne krawaty, a dosłownie sekundę później te same postacie mają już krawaty czerwone. To ja nie wiem, co tutaj komuś mogło pójść nie tak. Podczas tego kopiowania i wklejania obrazka z poprzedniej sceny do kolejnej. Tak więc polecam tej osobie kurs Painta. Kolejny błąd, a w zasadzie to scena, bo ma w sobie kilka błędów, pochodzi z odcinka Dług. I o tej scenie przez długi, długi czas było głośno u mnie w komentarzach. A otóż wam już pokazuję, czemu sądzę, że ta scena idealnie się nadaje do tego zestawienia. Patrzcie na to. W drzwiach mamy dziurę. Obok drzwi mamy odstający dzwonek i nad tym dzwonkiem nic dosłownie nie ma. I do tego zamek wraz z klamką są po prawej stronie. A w kolejnej scenie, jak Gumball już tylko idzie do domu, to wówczas magicznie nam znika ze ściany dzwonek, a pojawia się biały na framudze drzwi. Do tego drzwi z Ikei zostały wymienione na nowe i nie mają już dziury. Oraz mają zamki totalnie po innej stronie, niż scenę szybciej. A wisienką na torcie to jest to, że pojawia się nam nagle numer domu. To była tylko jedna scena, a musiałem się w niej nieźle nagadać.
Wreszcie spokój.
Następny błąd z listy pochodzi z odcinka Różdżka i podesłała mi go Kicia 123, a polegał on na tym, że w czasie przytulasa Gumballa z Darwinem, Gumball ma wtedy przeźroczystą rękę. No i dobra, tego szło nie zauważyć, ale te skarpetki to ja chyba będę pamiętał do końca. W kolejnym błędzie to ja w sumie nie wiem, co tam musiało się wydarzyć, że taki powstał błąd. Ale sama scena została wzięta z kanału Cartoon Network i pochodzi z odcinka Parking, a została mi kiedyś podesłana przez Coxa. No i spójrzcie na to, gdzie parkują Watersonowie, a dokładnie przyjrzyjcie się tym domom. Bo jak tylko się załącza outro Cartoon Network i schodzi wielka twarz Gumballa z ekranu, to nagle za naszą rodzinką pojawiają się zupełnie inne domy. Czemu? Jak? To ja po prostu nie wiem. Ale to jest kolejny dowód na to, że magia istnieje. Następny błąd dotyczy opakowania. I on został mi podesłany przez Wiktorię. No i jak to opakowanie było z początku puste i stało za kartonikiem, to tak po chwili stało ono przed kartonem po lewej stronie. Po czym jak kamera się oddaliła, to to opakowanie jest już po prawej stronie i za chwilę znowu jest po lewej stronie. I na sam koniec tego wszystkiego staje się pełne, a było puste. Ewidentnie twórcy nie mogli się zdecydować, co mają zrobić z tym opakowaniem. Na miejscu dziewiątym jest błąd od Amelii, który to nam pokazuje, że Darwinowi magicznie się pojawiają jego skarpetki, a pochodzi on z odcinka Kukiełki. I jak wcześniej Darwin nie miał swoich skarpetek, to tak teraz jak ich nie powinien mieć, to je nagle ma. A każdy tutaj widzi to, że on powinien mieć na sobie papcie.
Frank, przestań! Nie, to ty przestań! Oboje przestańcie! Nie, ty przestań!
Teraz przejdźmy sobie do błędu podesłanego mi kiedyś przez Palmę, który to zauważył błąd w tłumaczeniu. I to, że minka, którą pokazuje Darwin, jest błędna, bo posłuchajcie tego sami.
Strzałka, dwukropek, zamknąć nawias.
I co to znaczy?
On tutaj mówi zamknięty nawias, a pokazuje otwarty nawias, a minka powinna być obrócona w drugą stronę. Dlatego możemy dojść do wniosku, że tutaj wystąpił jakiś błąd podczas tłumaczenia. Mam nadzieję, że takie top 10 największych błędów w niesamowitym świecie Gumballa wam się spodobało. No i jeśli i wy macie jeszcze jakieś błędy, które nie pojawiły się na odcinkach, to podsyłajcie mi je na e-maila lub Instagrama, do których macie linki w opisie. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić tutaj łapeczki w górę oraz subskrypcji. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted.